Dzień dobry. Figa jest owocem figowca pospolitego należącego do rodziny morwowatych. Rośnie w Afryce i krajach śródziemnomorskich. Spotykana jest również w tropikalnych rejonach Azji, a także w U S A, Australii i Ekwadorze. Figa ma gruszkowaty kształt, a z zewnątrz ma brunatno-fioletową barwę, zaś jej środek jest soczyście czerwony. Figi świeże są soczyste, bardzo słodkie, a ich konsystencja to połączenie miąższu z chrupkością nasion. Przed spożyciem figę wystarczy umyć pod bieżącą wodą, podzielić na cząstki i spożyć miąższ łyżeczką. sto gramów figi świeżej dostarcza średnio siedemdziesięciu czterech kilokalorii, dziewiętnastu gramów węglowodanów, w tym szesnastu gramów cukrów, mniej niż jeden gram białka, mniej niż pół grama tłuszczu oraz około trzech gramów błonnika. Zawiera takie składniki mineralne jak potas, wapń, magnez, fosfor, sód, cynk oraz witaminy. Witaminy z grupy B, witaminę A, C, beta-karoten oraz witaminę E i K. Warto wspomnieć, iż świeże figi są mniej kaloryczne i zawierają więcej beta-karotenu niż suszone. Najnowsze badania dowodzą, że figi mają działanie antybakteryjne, przeciwutleniające, przeciwnowotworowe, przeciwpasożytnicze, przeciwgrzybiczne i przeciwzapalne. Natomiast dzięki temu, że są dobrym źródłem potasu, pomagają kontrolować ciśnienie krwi. Zawierają także flawonoidy należące do przeciwutleniaczy, które zapobiegają chorobom układu krążenia. Do tego uszczelniają naczynia krwionośne i normalizują ciśnienie krwi. Flawonoidy obniżają także ryzyko powstawania zakrzepów. Figi dzięki obecności błonnika wspomagają trawienie i zapobiegają zaparciom. Dodatkowo błonnik pokarmowy pomaga obniżać poziom cholesterolu, a co za tym idzie, chroni przed takimi schorzeniami jak udar mózgu czy miażdżyca. Z kolei witaminy A, C oraz E wspomagają prawidłowe funkcjonowanie narządów wzroku, poprawiają wygląd skóry, opóźniają także procesy starzenia się i wzmacniają odporność. Figa świeża ma niski indeks glikemiczny, ale ze względu na zawartość węglowodanów powyżej dziesięciu gramów na sto gramów produktu nie jest zalecana dla osób z cukrzycą. Świeże figi można wykorzystać jako dodatek do sałatek, deserów czy koktajli.